Bycie ignorantem jest tym, czym jesteś, nie zdając sobie z tego sprawy, a to zmieni cię w kruchą, pokonaną osobę. Zakończ to, zanim będzie za późno, bądź spostrzegawczy w tym momencie, pozostań do końca, nie bądź kruchy. W ramach stoików głupota wiąże się nie tylko z brakiem inteligencji akademickiej, ale w głębszym sensie z brakiem praktycznej mądrości. Zgodnie ze stoicką perspektywą ignorancja oznacza niezrozumienie podstawowych prawd życia i nieskuteczne działanie w celu osiągnięcia prawdziwego szczęścia. Brak wiedzy jest postrzegany jako przeszkoda dla ludzkiego postępu, ponieważ hamuje wzrost cnoty i wyższej etyki. Głupota w kontekście stoickim jest zasadniczo związana z brakiem kontroli emocjonalnej. Brak zrozumienia własnych emocji i reakcji na okoliczności może prowadzić do nieodpowiednich i impulsywnych reakcji. Osoba nieświadoma w tym sensie może łatwo cierpieć z powodu negatywnych emocji, takich jak gniew, zazdrość i strach, które nie tylko szkodzą jej własnemu samopoczuciu, ale także relacjom z innymi ludźmi. Ponadto brak osądu może prowadzić do lekkomyślnych decyzji w życiu. Stoicy twierdzą, że nierozsądna osoba może zostać rozproszona przez ulotne przyjemności i bezsensowne poszukiwania, nie zdając sobie sprawy z znaczenia szlachetniejszych i bardziej znaczących celów. Intensywne dążenie do natychmiastowej satysfakcji może prowadzić do pustej i niezadowalającej egzystencji bez osiągnięcia trwałej satysfakcji, jaką może zaoferować cnota i mądrość. Społecznie ignorancja zgodna ze stoicyzmem może powodować sytuacje konfliktowe i nieporozumienia. Brak zrozumienia punktów widzenia innych, trudności z empatią i skłonność do impulsywnego działania mogą negatywnie wpłynąć na relacje i stworzyć środowisko sprzyjające powstawaniu konfliktów. Według stoików współistnienie w społeczeństwie wymaga wzajemnego zrozumienia i współpracy, które mogą być utrudnione przez brak wglądu. Wreszcie, bycie ignorantem ze stoickiego punktu widzenia oznacza życie poniżej prawdziwego ludzkiego potencjału. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie samokształcenia, ciągłego uczenia się i ciągłego doskonalenia cnoty. Każdy, kto woli lub zaniedbuje bycie w ignorancji, jest skazany na ograniczenie rozwoju osobistego i radzenie sobie z konsekwencjami swoich niewłaściwych decyzji. Niekorzystnym aspektem ignorancji, zgodnie ze stoicyzmem, jest niemożność zrozumienia podstawowych prawd życia, co prowadzi do lekkomyślnych decyzji, braku kontroli emocjonalnej i istnienia, które nie w pełni wykorzystuje swój ludzki potencjał.
Z punktu widzenia stoików mądrość jest sekretem pełnego i znaczącego życia, który jest podstawą prawdziwego spokoju ducha i trwałych osiągnięć. Odrzucenie ignorancji w kontekście stoickim oznacza uznanie znaczenia wiedzy o sobie. Głębokie zrozumienie siebie, świadomość własnych emocji, pragnień i ograniczeń jest punktem wyjścia do osobistej transformacji. Samoświadomość pozwala jednostce dokonywać wyborów bardziej zgodnie ze swoimi wartościami i celami, unikając szkodliwych działań i osiągając większą harmonię między myślami, słowami i relacjami. Kiedy osoba przestaje być głupia, staje się bardziej zdolna do spokojnego i stabilnego radzenia sobie z problemami. Stoicy twierdzą, że prawdziwa mądrość i wgląd dają jasny wgląd w efemeryczną i nieprzewidywalną naturę istnienia. Zdając sobie sprawę, że trudności są nieuniknioną częścią wydarzeń, wykształcona osoba będzie bardziej przygotowana na spokojne i zdecydowane rozwiązywanie problemów, a nie na rozpacz czy niepokój. Kolejną ważną korzyścią jest poprawa relacji między ludźmi. Porzucenie ignorancji oznacza doskonalenie umiejętności rozumienia poglądów innych ludzi, praktykowanie empatii i rozwijanie zdrowych relacji. Stoicy podkreślają potrzebę społeczności i współpracy, a mądry człowiek rozumie, że wzajemne zrozumienie jest niezbędne do tworzenia trwałych i znaczących relacji. Poszukiwanie wiedzy i wglądu prowadzi również do dokonywania bardziej świadomych i ważnych wyborów życiowych. Osoba, która według stoicyzmu przestaje być uważana za ignoranta, rozumie, że nieustanne poszukiwanie chwilowych i powierzchownych przyjemności nie prowadzi do prawdziwego szczęścia. Zamiast tego kieruje swoimi poglądami opartymi na szlachetniejszych zasadach, koncentrując się na kultywowaniu cnoty i pozytywnym wkładzie w społeczeństwo. Umiejętność ciągłego uczenia się jest jedną z najważniejszych podstaw tego procesu transformacji. Pozbycie się ignorancji wymaga ciągłego zaangażowania w osobistą naukę i rozwój. Stoicy podkreślają, że pragnienie mądrości nigdy się nie kończy, a osoba wykształcona jest zawsze w ciągłym dążeniu do zdobywania nowej wiedzy, doskonalenia swoich umiejętności i poszerzania zrozumienia świata. Ciągła bezinteresowność ma kluczowe znaczenie dla tych, którzy dążą do uwolnienia się od ignorancji zgodnie z zasadami stoicyzmu. Częsta analiza własnych działań, motywacji i reakcji daje głębszy wgląd w siebie.
Stoicy twierdzą, że świadomość siebie jest początkowym krokiem w kierunku doskonalenia umysłu, a tym samym podejmowania mądrzejszych decyzji. Zrozumienie tego, czego nie możemy kontrolować, jest ważną zasadą stoicyzmu. Aby przestać być ignorantem, trzeba przyznać, że wiele wydarzeń jest poza naszą bezpośrednią kontrolą. Stoicki mędrzec poświęca się kontrolowaniu własnych reakcji w obliczu okoliczności, zamiast marnować energię na bezużyteczne zmartwienia. Nie tylko promuje spokój w obliczu wyzwań, ale także zapobiega przejawianiu się braku inteligencji poprzez impulsywne i niekontrolowane reakcje. Inną podstawową zasadą jest umiejętność rozróżniania tego, co jest naprawdę dobre, od tego, co po prostu wydaje się dobre. Zwolennicy stoików twierdzą, że większość ludzkich aspiracji opiera się na ulotnych przyjemnościach i powierzchownych osiągnięciach, które nie sprzyjają prawdziwie cnotliwemu życiu. Aby przestać być ignorantem, należy poświęcić wysiłek i energię na szlachetniejsze cele, takie jak kultywowanie cnoty i dążenie do moralnej doskonałości. Niezbędna umiejętność praktykowania empatii i rozumienia perspektywy innych ma kluczowe znaczenie dla zapobiegania głupim zachowaniom społecznym. Stoicy rozumieją znaczenie interakcji między ludźmi i wspierają tworzenie zdrowych społeczności. Rozumiejąc poglądy innych i rozwijając empatię, jednostka przestaje być ignorantem, unikając nieporozumień, niepotrzebnych konfliktów i pozytywnie przyczyniając się do dobrobytu wszystkich. Skromność odgrywa ważną rolę w tym procesie. W stoicyzmie zaprzestanie bycia głupim oznacza uznanie braku wiedzy i otwartość na naukę. Stoicki mędrzec rozumie, że poszukiwanie mądrości jest procesem, który nigdy się nie kończy, a pokora ma kluczowe znaczenie dla ciągłego poszerzania wiedzy i zapobiegania wpadaniu w pułapkę nadmiernej pewności siebie. Stoicy zalecają również praktykowanie medytacji i kontemplacji, aby rozwinąć uważność i wewnętrzny spokój. Poświęcając czas na chwilę spokojnej refleksji, jednostka jest w stanie rozwinąć jasność umysłu niezbędną do podejmowania świadomych decyzji, unikać impulsywnych działań i zachować perspektywę w obliczu komplikacji życiowych. Teraz jesteś bohaterem swojego życia, nie pozwól mu po prostu być obserwatorem.
Zostaw komentarz pod tym filmem, stwierdzając, że jesteś stoickiem i zobacz, kto będzie z tobą wchodził w interakcję. Aby to zrobić, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnej mądrości, którą wkrótce będę mógł się z tobą podzielić. W komentarzach do tego filmu zamieściłem dla ciebie przewodnik, którego użyłem podczas mojej podróży, aby stać się stoikiem, kompletny przewodnik, który zawiera wszystkie odpowiedzi na twoje pytania. Więc zdecydowanie stań się teraz stoikiem.